Dobry, muszę opowiedzieć o nowościach, a mianowicie X C czterdzieści, dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Bardzo ładnie skrojony w pakiecie R-Design, panorama, sportowa skóra, Keyless Go, nawigacja, kamera. Jednostka napędowa dwa zero Hybrid, sto dziewięćdziesiąt siedem koni. Bardzo przyjemne wnętrze. Shadowline, czarna podsufitka, elektryczna klapa, elektrycznie otwierana klapa za pomocą nogi, elektryczny hak. Autko znalazło się już na naszym Otomoto. Jest wystawione dziewięćdziesiąt osiem dziewięćset. Jest to cena po wszystkich opłatach. Autko przygotowane do rejestracji. Zapraszamy serdecznie. Miłego dnia życzymy.